Dzięki temu teraz po prostu Donald Tusk z panią Barbarą wylądowali w łóżku. Znaczy, przepraszam, nie w łóżku. Ja wam powiem, jak to było, bo tutaj ogłosił ten Cwik, że trzy kropki trzeba sobie połączyć i zasugerował w ten sposób, że pani Barbara Nowacka nie ze względu na swoje kompetencje, umiejętności została na swoim stanowisku, nie została zrekonstruowana, tylko dlatego, że po prostu kazał połączyć kropki, że z Donaldem Tuskiem, prawda, no i dzięki temu teraz po prostu Donald Tusk z panią Barbarą wylądowali w łóżku. Znaczy, przepraszam, nie w łóżku, tylko wylądowali w, w centrum plotek o tym, że oni, prawda, że łóżko. Nie wiem, skąd pan y, Cwik wziął te, da- bo wiecie, dane. Ja mówię o sytuacji hipotetycznej. Gdyby, gdyby pan ten y, y, Cwik miał na przykład es em esy jakieś y, pomiędzy panią y, Nowacką a, a Donaldem Tuskiem. Bo wiecie, es em es jak się pisze, to człowiek pisze es em esa, nie? I potem się wysyła, pisze następne, żeby tamten nie czekał. Tamten ma kropki i widzi, że tamten pisze i ma kropki. Tamten drugi ma kropki. I wyobrażacie sobie, co by było, gdyby każdy z nas łączył kropki, które widzi. O, nie, nie, nie róbcie tego nigdy w ogóle. Po pierwsze, nie wysyłajcie es em esów na raty, no bo wiecie, jak to się czyta potem. I nie rozczytujcie kropek, że coś, coś. Poczekajcie do końca. Więc nie wiem, co pan Cwik ma za kropki, ale wyobrażam sobie, jak mogło dojść do tej sytuacji, bo już to wpadłem na moim telefonie. Tu będę pisał sam do siebie jakby, ale wiecie, nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby zobaczyć, jaki jest ciąg, kiedy się kropki łączą. Siedziała sobie w domu pani Nowacka. Ta tutaj siedziała sobie w domu i miała y, w planie usunąć godzinę religii ze szkół. <laughs> I kombinowała sobie, jak tu usunąć tą godzinę. Czy dwie, no nie wiedziała. Więc poszła do hotelu i wynajęła sobie hotel na godzinkę. <laughs> Wiecie, są takie hotele na godzinki. Ona, żeby sprawdzić, jak długo trwa ta godzinka, <laughs> wynajęła sobie pokój. No i tam sobie wzięła lampkę wina, czy dwie, no nie wiem ile kobiety wypijają w ciągu godziny wina, więc wzięła sobie jakieś wino, żeby przemyśleć sprawę tych <laughs> godzin religii. W tym samym czasie Donald Tusk siedzi w domu i za godzinę ma wysłać tam pismo do, i powiedzieć, kogo wy, posunie, przepraszam, no prawda, no bo ale musi się, prawda, kogoś pozbyć z tego rządu. I napisał do pani Nowackiej, bo tak coś wymyślił. Mam ochotę posunąć, no i nie, nie skończył, tylko już kliknął, że wyślij i pisał dalej. Ona dostała, mam ochotę posunąć. On pisał dalej, że Bodnara, ale ona już mu odpisała kiedy. No i teraz zobaczcie, kropki się zaczynają łączyć, no bo on odpisał i napisał, że za godzinę. <laughs> No to ona usłyszała, że za godzinę i on zaczął czytać Tusk, bo trzy kropki miał, a ona pisała w tym czasie, że masz dziesięć minut. Tylko że się, że się coś właśnie omsknęło się jej. On w międzyczasie odpisał, że yy, no ciebie nie posunę. No i napisał potem, trzymaj się Basiu, bo chciał oczywiście zakończyć, bo za godzinę miał, wiecie, już miał wyjść. A ona jeszcze sobie przypomniała i mówi, a co z religią, nie? A on tak, a co, co ma być, nie? No i ona napisała, że myślała, żeby usunąć tamte, prawda? E, I on tam, Basiu, kończę, prawda, bo się żona budzi, no to Małgosie też ucałuj, serducha poszły i chciała zakończyć pani Barbara i napisała pa, No i tutaj Donald, jak zobaczył pa, to mówi, to chyba za duża spoufałość, więc wyłączył telefon w ogóle, skasował es em es a, poszedł spać, przecież jakby żona znalazła, że ona mu pa na koniec pisze, a ona chciała napisać pa nie premierze, tylko wysłała mu pa najpierw. I oczywiście gdyby takie es em esy były, to pan, yy, pan, yy, pan Cwik mógłby tak kropki łączyć, ale takie es em esy są tylko u mnie w telefonie, bo to były po prostu jaja, <laughs> jaja jak berety. Zresztą w Polsce y, pana Ćwika, czyli dwa tysiące pięćdziesiąt, też są jaja jak berety i tam dopiero trzeba łączyć kropki. Zauważyliście? Naprawdę jaja jak berety. Z czym się wam kojarzy becher? Be, becher, moher z beretem. No widzicie, skojarzy, mnie się już tak kojarzy. Moher kojarzy się z beretem. Hołownia kojarzy się z biretem, a y, y, pan Cwik kojarzy się z kabaretem. <laughs>